Pierwsza sobota miesiąca września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chcemy być posłuszni wezwaniu Maryi, aby wynagradzać jej niepokalanemu sercu, wynagradzać bluźnierstwa, niewierności, które stale ranią Maryję. Chciałbym dzisiaj nawiązać w tym rozważaniu pierwszosobotnim również do tego, co wydarzyło się miesiąc temu w pierwszą sobotę miesiąca i później. szóstego sierpnia w pierwszą sobotę miesiąca zginęło dwanaście osób Polaków z grupy pielgrzymów, którzy jechali do Medjugorje. Dlaczego o tym dzisiaj chcę mówić, do tego wracać? Wiemy, że wynagradzając obelgi, zniewagi, które obrażają niepokalane serce Maryi, dotyczą one obelgi przeciwko niepokalanemu poczęciu, przeciw jej dziewictwu, jej Bożemu macierzyństwu, obelgi, przez które usiłuje się wpoić w serca dzieci obojętność, wzgardę, a nawet nienawiść wobec nieskalanej matki, bluźnierstwa, które znieważają Maryję w jej świętym wizerunku. I w nawiązaniu do tego punktu, gdzie mowa jest o wpojeniu w serca ludzkie obojętności, wzgardy, a nawet nienawiści wobec Matki Bożej, jak wiele mogliśmy zauważyć właśnie takiej postawy. Jak wiele osób powiedziało, pomyślało źle o Matce Bożej w tym kontekście, że jak to? Przecież ci pielgrzymi jechali do Ciebie, Maryjo, a Ty nie pozwoliłaś im dotrzeć. To jest punkt wyjścia dla wielu, ale ten punkt wyjścia prowadzi do zniewagi, często również bluźnierstwa przeciwko Matce Bożej. Dlatego może dzisiaj warto wrócić, aby w naszej modlitwie te wszystkie obelgi i bluźnierstwa również wynagradzać, kiedy będziemy wypełniać każdy osobiście czy wspólnotowo warunki pięciu sobót miesiąca, wynagradzające warunki. Ale w nawiązaniu do tego wydarzenia, które miało miesiąc temu swój finał w jednym wypadku, a mianowicie w pogrzebie kapłana księdza Grzegorza Radziszewskiego, salezjanina, miało miejsce tydzień temu w Sokołowie Podlaskim najpierw, a później w Różanym Stoku.
W dzień szóstego sierpnia nad ranem miałem sen, choć zazwyczaj nie pamiętam, co mi się śni, ale w tym dniu wstałem z takim silnym przekonaniem, że to w tym śnie stał przede mną kapłan w sutannie, pięknie przystrzyżony, ubrany, czysty, z bijącym blaskiem. Był to ksiądz Grzegorz, który przyszedł i coś powiedział, ale nie umiem przypomnieć sobie co. Nie zwróciłem na to większej uwagi do momentu, kiedy przed południem zaczęły pojawiać się obszerne informacje z wypadku, który miał miejsce nad ranem w Chorwacji. Wtedy wiedziałem, że Grzegorz przyszedł, stanął przede mną, prosząc o modlitwę. Dlaczego do mnie? Dlaczego w taki sposób? Każdego miesiąca, od pierwszego do dziewiątego dnia miesiąca, zazwyczaj o godzinie siódmej rano, odprawiana jest msza święta w naszej świątyni parafialnej w Ostródzie za duszę w czyśćcu cierpiące. Wypadek miał miejsce nad ranem i Grzegorz, pokierowany przez swojego anioła stróża, przychodzi, wstaje, bo wie, że za kilka, kilkanaście minut będę stał przy ołtarzu i sprawował Najświętszą ofiarę za zmarłych, za duszę w czyśćcu cierpiące. Później, przez kolejne dni aż do dziewiątego, czyniłem tę modlitwę już świadomie, modląc się za niego o miłosierdzie. A wtedy w sobotę rano, nie do końca świadomie, ale ta modlitwa była ważna. I chcę tu zwrócić uwagę nas wszystkich na to, jak bardzo modlitwa za duszę w czyśćcu cierpiące jest potrzebna. Jak bardzo dusza, która staje na granicy wieczności, jest zagubiona. Staje w nowej rzeczywistości. A zobaczmy w tym momencie, nie mając jeszcze znikąd, znikąd ratunku, bo przecież nikt nie wiedział, że nad ranem zdarzył się tak straszny wypadek i tyle osób nie żyje. Nikt nie modlił się jeszcze, za nich nie wspierał. I taka dusza staje w wieczności i trudzi się, jak to wszystko ogarnąć, zrozumieć.
Dlatego dobrze, że mamy aniołów stróżów, dobrze, że mamy Matkę Najświętszą Maryję, która właśnie pomaga także w taki sposób tym swoim wiernym, którzy ją kochają. Każdy człowiek, czy kapłan, czy zwykły wierny, potrzebuje modlitwy, zarówno w momencie przejścia do wieczności, jak i później. Modlitwy o miłosierdzie, o przebaczenie grzechów, o to pełne zjednoczenie z Bogiem. Dlatego pamiętajmy dzisiaj, kiedy będziemy modlić się w tą pierwszą sobotę miesiąca września, o tych wszystkich, którzy w ostatnim czasie odeszli, którzy byli czcicielami Matki Najświętszej. Bo z jednej strony czynimy to wynagrodzenie Matce Bożej, ale z drugiej strony pamiętajmy o tych, którzy za życia też starali się w tej modlitwie trwać. Wspierajmy siebie nawzajem. Kiedy Pan Jezus mówi dzisiaj o tym, że On jest Panem szabatu, nie odnosi się to tylko do tego szabatu, który kultywowali Żydzi, świętując. Dla nas tym, co nawiązuje do szabatu, jest każda niedziela, dzień poświęcony Bogu. Ale Pan Bóg nie jest Panem tylko tego dnia. Pan Jezus jest Panem także wszystkiego, co dzieje się w naszym życiu i w śmierci. Dlatego daje nam taką możliwość, aby przez wstawiennictwo Maryi wypraszać potrzebne łaski, aby również wynagradzać Bogu przez jej niepokalane serce. Nie znamy dnia i godziny naszej śmierci, czyli przejścia do wieczności, śmierci na ziemi, a przejścia do wieczności, do życia z Bogiem, w zjednoczeniu z Bogiem. Ale wiemy, że Pan Bóg, znając ten dzień, godzinę, przygotowuje nas w różny sposób, daje nam różne znaki, daje nam swoje słowo. Chciejmy z tego wszystkiego w pełni korzystać i z wdzięcznością czuwać.